Elo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry Beholder 2. Ależ ja się dobrze bawię, mam nadzieję, że wy również. Dzień doberek. Jedziemy z tym koksem, słuchajcie. Zbieramy informacje o naszych przeuroczych współpracownikach. Musimy zdobyć awans, poeliminować ich. Dotychczas byliśmy myli, ale czas to zmienić. Czas zacząć się dobierać im do dupy. Cześć dziewczynko, dalej tu chodzisz? Cały czas czekasz na mamę? Dobra. No to sobie jeszcze poczeka. <laughs> Co to za szajs? Dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj już nie będą nikogo wieszać. To byłoby dosyć niezręczne. Albo mam nadzieję, że mnie nie będą wieszać. Że nikt się nie zorientuje, jak tu się powłamywałem wszędzie. To mogę coś wbić, nie? Siema, panie strażniku. Ble, ble, ble. Ble, ble, ble. Dobra, co mogę coś kliknąć? Mógłbym przeszukać. Dobra, poczekajmy na razie z tym. Zanim podejmiemy jakiekolwiek działania, trzeba się rozejrzeć. O, dzień dobry, Redgrave, Ferguson chce się z wami zobaczyć. No właśnie, nie marnujmy żadnego czasu, dopóki się nie rozeznamy. Och, ale mam biurko, duży i poważny gabinet. Kto tam? Redgrave, cały dzień mam na ciebie czekać, co tak długo? Czy kazałem ci mówić? Zamknij się i słuchaj. O ty gnoju, ale cię wysadzę z tego stanowiska. No to czas, abyś mi się odwdzięczył. Nie do końca rozumiem, o czym... Ojciec był bystry, widzę, że inteligencji po nim nie odziedziczyłeś. Ujmę to prościej. Wisisz mi. Ile? Będziesz mi wisiał do końca życia. Na początek chcę, żebyś udawał petenta. Jeden z tych drani przy okienkach kradnie moje pieniądze. Łapiesz? Nie bardzo. Jeden z tych durni przy okienkach podbiera pieniądze wręczane przez petentów. Chyba wiesz, że wszystkie łapówki muszą trafiać do państwowej kasy, prawda? W naszym przypadku państwo to ja i jakiś szczur mnie okrada. Te zakute pały z ochrony nie potrafią go złapać, więc wymyśliłem operację tajemniczy petent. Z twarzy podobny jesteś zupełnie do nikogo, więc możesz udawać zwykłego petenta. Chcesz, żebyś wręczył szczurowi kopertę, sprawdził, czy odda mi pieniądze. Weź fałszywe pieniądze od mojego kuriera. Przy automacie sprzedażowym będzie czekał strażnik, który wyjaśni ci resztę. Zgłoś się, jak tylko wykonasz zadanie. Wcześniej nie chcę cię tu nawet widzieć. Dobra. Będziemy się bawić. Save. Okej. Cześć Magda. Pani Magda, czy pomaga pani domowi wyrzutków? Za dużo mylisz językiem, Evelyn. To bardzo niedobrze dla ciebie. Czym jest ten dom wyrzutków? Założonego w ramach programu oczyszczania narodu, aby zebrać w jednym miejscu wszystkie niepełnosprawne dzieci i raz na zawsze pozbyć się problemu. Nie ludzi, problemu. Wszystkie chore i niepełnosprawne i okaleczone dzieci gromadzone w jednym miejscu, gdzie robi się wszystko, by szybciej umarły. Nie dostają leków ani opieku, nie mają nawet drewna na opał. Zaproponuj pomoc. Żal mi tych dzieci, jeśli mogę jakoś pomóc. Nigdy więcej nie wtykaj w nosa w moje prywatne sprawy. Po drugie, potrzebuję żywności.
Dzieci głodują. Widziałem spiżarnię w ich kuchni. Żywności wystarczy im tylko na kilka dni. Oczywiście, jeśli przemarznięte ziemniaki można nazwać żywnością. Mam gdzieś tu kartkę na żywność podpisaną przez ministra opieki społecznej, ale nie mogę jej znaleźć w tej stercie dokumentów. Jeśli uda mi się przekazać ją domowi wyrzutków, dzieci będą dostawały normalne posiłki przez wiele kolejnych miesięcy. Kropeczko! Może pomogę pani szukać. Jest pani pewna, że kartka leży gdzieś tutaj? Absolutnie. Dobrze. Znajdź kartkę żywnościową. 8 godzin szafka na dokumenty. Ja pierdzielę. To może być dosyć trudne. Dobra. Marco Legrand. Emma Heiser. Powinienem poczekać, aż Emmy tam nie będzie. I jej się wbić. Witaj. Towarzysz Ferguson powiedział, że masz mi dać plik fałszywych pieniędzy. Masz długopis, pokwituj rachunek. I rachunek za magazynowanie. I było tego szkolenia BHP. Nie było żadnego szkolenia. Dobra. Ja oddaję długopis. Dobra. Siema, Peter. Jak twój bukiet? Chyba tak. Podobały jej się kwiaty? Chyba wszystko zepsułem. Ale dałeś jej te kwiaty? Zgodnie z planem położyłem je rano na jej biurku. I co z tego? Tylko się śmiała. Śmiała się czy uśmiechała? Uśmiechała, ale co to za różnica? To koniec. Skoro się uśmiechała, znaczy, że jej się podobały. Zaproś ją na randkę. Czysty zwariował, nigdy bym się na to nie odważył. Spróbuję znaleźć coś, co zwiększy twoją śmiałość. Jeszcze nie wiem. Jakiś poradnik. Może ktoś podpowie mi, whisky trzeba ci dać. Dobra, o serialu pogadajmy. Dobra, dobra, dobra. Nic mi tu nie powiesz więcej. Co mi przyniosłeś? Daj mu whisky. Rozwiążę mi jednych, wciąż nie wiem, co mam jej powiedzieć. Coś jeszcze powinienem znaleźć. Strach przed mówieniem. Znajdź coś, co uczyni Donga bardziej komunikatywnym. Ojejku. Co to może być? A coś znajdziemy. 4 godziny wózek z wypiekami. Chryste, panie. Tabletki od bólu głowy. Od moich bułeczek głowa nie boli. Mam tylko środek na przeczyszczenie. Nada się? Myślę, że tak. Mhm. No mógłbym mu dać te tabletki i mu zrobić numer. I moglibyśmy się go pozbyć. Witaj, panie strażniku. Tak. Dobra. Mam nadzieję, że za dużo czasu mi tu nie zejdzie.
30 kg niedowagi, proszę, są wszystkie dokumenty. Jeśli nie dadzą mi kartek na kaleczną rząd, będę w stanie. Ale zostaną po mnie same kości. Niech się pan zastanowi, czy zamierza pan zostać, czy może jednak leżeć, ja w tym czasie przejdę. <laughs> O nie! Dziś jest dzień bycia złym. Idź coś ukradnij. Mówię, że nie dam ci żadnych pieniędzy, więc idź sobie coś ukradnij, żebraku. Zagroź mu. Ty szumowino, idź sobie z... O nie, czas mi zszedł. Trzeba było dać mu kasę. Jezu, każda osoba to godzina, ale do dupy zadanie. Dlaczego miałbym pana przepuścić? Ludzie powinni sobie pomagać. Jacy niby ludzie? Co pan myśli, mówiąc o pomocy? Halo, mój czas cenny. Ferguson, ty gnoju. Dlaczego twierdzi pan, że jestem nieuprzejmy? Chcecie pan wziąć kolejkę, mimo że stoi przed panem bezbronna i delikatna dziewczyna. Gdzie się podzieli wszyscy normalni mężczyźni? Boże, nie wiem. No, powiedz komplement, może być łasa na to. Gdy sobie zapamiętam tak obezwładnia mnie pani widok, że zupełnie tracę głowę. Ależ pan niegrzeczny, nie mogę pozwolić, aby miał pan przeze mnie kłopoty. Ma pan szczęście, że mam trochę wolnego czasu. Dobrze rozkminiona, próżna. Dobra, lecimy dalej. Czy mógłbym wciąć się w kolejkę? Młody człowieku, to, że ci się spieszy, nie znaczy, że możesz zakłócać porządek, ale mi się naprawdę spieszy. Świadczy o braku dyscypliny, bo na to, że twoi zwierzchnicy z ministerstwa nie są warci chleba, który jedzą. Za moich czasów takie zachowanie byłoby nie do pomyślenia. Powiedz przekonujące kłamstwo. Mój przełożony to wspaniały człowiek. Postrzegacz przyniosł mu pewne dokumenty, mógł złożyć raport. Nie mogę go zawieść. Trzeba było tak mówić od razu. Wow. Okej. Naprawdę się spieszę, też się spieszę, ale mi się naprawdę spieszy. Też mam pilną sprawę, mimo to nie próbuję ominąć kolejki. Może powinniśmy rzucić monetą. Czemu nie? Co wybierasz? Z godłem, z wodzem. Zawsze z wodzem. Wódz. A niech to wygrałeś. Proste, że wódz zawsze wygrywa. Dobra, dwa razy wtopiliśmy, ale nie jest źle. Trochę cennego czasu udało się uratować. Dzień dobry. Dzień dobry, jestem na fałszywego. Abraham Schniperson. Jeśli jesteś Schnipersonem, jestem baleriną. Około to słucham. Niedawno moja kochana babcia usnęła błogim snem. Niestety wcześniej stara wiedźma ukryła kilka cennych przedmiotów w obiciu fotela. Siubu dubu na ustleniu, gdzie się teraz znajduje. Możesz mi pomóc? Dam pani łapówkę, bierzcie do łapówki, prawda? Więc przekupię panią, żeby mi pani pomogła. To nie jest łapówka, to dodatek na rzecz ministerstwa. Jak zwał, tak zwał, to są pieniądze.
Lepszym, mówię, drugim wodzem centralnym. Drodze wodza. Mhm. Proszę wrócić do postanie się czegoś dowiedzieć. Powiedz, że pieniądze są fałszywe, nie mów nic i odejdź. O wow. Dobra, czyli teraz tak. Jeżeli powiem jej, że pieniądze są fałszywe, to je przekażę i nic się nie wydarzy. Jeżeli nic nie powiem, no to jak zatrzymam pieniądze, to ona się wkopie. No dobra, nie mów nic. Znaczy nie mam interesu żadnego tam, żeby tej typiarce robić git. Czy możliwe, że coś by to wpłynęło na fabułę, ale no nie wiem, to byłby ślepy strzał. Petent w kolejce. Co mogę dla pana zrobić? Pan się do mnie odezwał, dziękuję. Chodzi o to, że nie mogę doprosić cię o pomoc. Moja kolejka w ogóle się nie rusza. Czekam w niej od tygodnia, nie przesunąłem się nawet o centymetr. Okienko jest zamknięte, nie mogę ciągle tak tu stać. Czy może pan sprawdzić, co się dzieje z urzędnikiem z tego okienka? Okienko 101. No dobra, idę zobaczyć. Spoko, śmieszne zadanie. No faktycznie jest zamknięte. Okienko 101 od tygodnia. Zaraz się okaże. Kurde, fajna jest ta gierka. Siema, Peter. Masz tabletki. Tabletki od bólu głowy. Nie wiem, czy to dobrze. No, nie wiem. <laughs> Oj, Peter byczków. To się nie skończy dobrze. Ale nie ma tej jego dziewczyny obok przynajmniej. Zapytaj o samopoczucie. Głowa mnie już nie boli, teraz cierpię z innego powodu. Przez palący wstyd. Ewanie, czy ty miałeś coś wspólnego? Oczywiście, że nie. Nie jestem pewny, czy ci wierzę. Zapytaj o okienko 101. As. Dobra. Później mu pomogę. Dobra. Dostanę skrzynkę. Gdzie znajdę okienko 101? W lewo, po 50 metrach skręć w prawo, powinien znaleźć się tuż przed nim. Mhm, dobra. Cyk, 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 cyk. Czy to żadne z tych stanowisk pracy? Aha, tam bym musiał iść. Dobra. Trochę czasu. <coughs> Chłop nie żyje. Sprawdziłem i od razu odkryłem powód zastoju. Martwy urzędnik nie obsłuży nikogo. Nikt nie zauważył, że jest martwy. Niewidoczne życie, niewidoczna śmierć. Powinienem powiadomić ochronę. Bez pracy nie ma kołoczy. Dostałem achievementa. A mogę coś tu sprawdzić? Nie, dobra. Okej, no ale przynajmniej wiem, co jest 5. Siema, Marko. Wyciąłem numer.
Wyciąłem już numer, byczku. A, ale mam jeszcze coś zrobić. Dobra. Spoko. Marko wraca do pracy, czy co? Tu powinienem się wbić. I z komputera Emmy wysłać coś do Petera Donga. Tak będzie najlepiej. A w ogóle spróbuj się włamać do biurka. Broszura to 6 sposobów na prowadzenie rozmowy. O, mogę dać Peterowi. Środek przeczyszczający też ma. Kamery nadzoru zarejestrowały kradzież. Będą problemy przy punkcie kontrolnym. Damy radę. Bo nie będę tego ten... Co? Nie będę tego miał przy sobie. Sprawiedliwość dla dłużników. Kolejna grupa pasożytów, coś tam, grzywna. Otrzymasz zastrzeżenie za pomyłkę w swoim cotygodniowym sprawozdaniu. 300 monet. Kolejny błąd poskutkuje. O, będzie jej pieniędzy brakować. Moje zdjęcia. Ja i dane usunięte. Moje dzieci. A mogę wysłać maila do Petera Donga? Nie mogę. Szkoda. Bo trochę nad tym myślałem, nie? Że to z jej komputera powinienem coś wysłać. Dobra. Dam mu tę książkę o rozmowach. Zobaczymy, co się wydarzy. Cześć, Emma. Porozmawiamy o pasji wodza, bo sobie obejrzałem. Możemy zostać serialowymi przyjaciółmi, super. Zapytaj o szefa. O chemnicu mi już wszystko mówiłaś. Peter Dong. Ktoś podarował mi kwiaty, jestem pewna, że to było on. Czerwone róże, moje ulubione. A to co się skreśliło? Szuka sobie męża. Żonaci mężczyźni nie wchodzą w grę. Musiałbym mieć z 500 tych punktów i zrobić tak, żeby ją właśnie okłamać odnośnie swoich uczuć, nie? To jest to, więc na razie nie flirtujmy. Miłego dnia. Idziemy do Petera. Witaj, byczku. Zapukamy. No, to jeszcze nie wiem, jak mam beczkę sobie z niego zrobić. Myślałem, że to jak mu dam te tabletki, to styknie. Jeżeli chodzi... Aha, słabość. Strach, pasja jeszcze. Muszę w te dwie rzeczy jakoś tam wjechać w niego. Masz broszurę. 30 najlepszych sposobów na zagajenie rozmowy. Kilka łyczków, wszystko. Wal wszystko, do dna. Czego się nie robi dla miłości. Zrobię to po przeczytaniu broszury. Dobra. To chyba nie pójdzie ci najlepiej. Szkoda. Nie wiem, czy to dobrze, że tak zrobiłem.
Myślę, że może mu nie pójść z Emmą, no ale chcemy ich wyeliminować, więc nie mogę być zbyt miłym. Dobra. Włamujemy się do biurka. Śrubokręt. Myślę, że się przyda. Śrubokrętu nie zarejestrowały kamery, jak mniemam. Przynajmniej nie zauważyłem. Więc powinien być luz z przejściem na wyjściu. Tak obstawiam. Chcę sobie popracować trochę dzisiaj. Potrzebuję pieniędzy. Brak kartek, departament kartek. Departament kartek donosi, że w departamencie kartek zabrakło kartek. Spoko. Dobra, zróbmy sobie coś. Coś tam zarobimy. W Parku Pracy wreszcie powstały ścieżki rowerowe. Chociaż w tej chwili w sklepach brak rowerów, to chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tych ścieżek. To wielki krok w dziejach naszego kraju. To informacja? Dostarcza informację, bądź chcę wyrazić swoją wdzięczność. No to informacja. Park Pracy. Organizacja pracy obywateli, przydział i warunki pracy. Usprawnienia zwiększające wydajność. No to niby to. Ministerstwo Sportu i Kultury. Wydarzenia publiczne, edukacja w dziedzinie kultury, sztuki, kina, turystyki i sportu. Opieki społecznej. Zasoby socjalne. Chyba jak Park Pracy, to Ministerstwo Pracy, no. Biuro. Środę dzisiaj mamy, no to 606. Źle. Jednak inne ministerstwo. No to beka ze mnie. Potrzebuję 3T co najmniej zrobić, dobrze. Chciałem przekazać swoje ciało nauce. Słyszałem, że dostaje się za to pieniądze, których potrzebuję, żeby opłacić czesne syna. Zdaję sobie sprawę, że pieniądze wypłacane są dopiero po dostarczeniu ciała. Dla nauki zrobię wszystko, zwłaszcza gdy chodzi o mojego syna. Który formularz powinienem wypełnić? To jest prośba. Ministerstwo Nauki i Technologii. Jest dzisiaj środa. Dobra, jest ok. Dziękuję. Bardzo miło było pana poznać. Dobrze, że przekażę pan ciało nauce. Tkarka Angela to jest sposób, aby zamiast jednej maszyny uruchomić jednocześnie 5. Zyskała dzięki temu mnóstwo wolnego czasu, który wykorzystuje na czytanie w pracy. I w czym problem? Nie chcę mi powiedzieć, na czym polega ten sposób. Też chcę czytać pracy, proszę coś z tym zrobić. Donos, bo jakby z imienia i nazwiska. No Ministerstwo Pracy chyba. Środę dzisiaj mamy. Super, bardzo ładnie, dziękuję. Zapraszam kolejną osobę do okienka. Cudowni jesteście, kochani obywatele. Dzień dobry, dziewczęta z naszego takim odpowiedziały na apel Ministerstwa Patriotyzmu. Przekazały 100 pończoch, z których powstaną linki do spadochronów. Wolimy chodzić nago, niż dopuścić, by nasza ojczyzna była pozbawiona spadochronów. Gdzie mam zanieść te pończochy? Dostarczę informacje lub dokumenty. No to jest tak jakby prośba o informację, nie?
Patriotyzm. No i środę dzisiaj mamy. Dziękuję. Dobra, dostałem 100 punktów autorytetu. I za kolejne tam 5, za kolejnych 5 dobrze obsłużonych petentów. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy byli w kopalni numer 4 Festiwalu Pieśni Patriotycznej z głębi serca. Gdzie mogę złożyć listę nazwisk osób rekomendowanych do nagrody. To jest informacja. Patriotyzm, środa. No, chcę podziękować. Super, dziękujemy. Tyle na dziś. Czy jeszcze ktoś? Tyle na dziś, dobra. Witaj w terminalu Patriota. Kozak. Dobra, będę miał kasę na rachunki. Idę powiedzieć ziomkowi z kolejki, co się stało. Znaczy nie wiem, czy jemu powinienem. Cześć, Peter. Rozumiem, no randkę ma wieczorem pewnie. Więc przyjdzie totalnie nawalony na nią i myślę, że no nie skończy się to dla niego dobrze. Więc trochę szkoda. Ale no... Jakoś tak bywa. Dobra i złą. Od złej. Urzędnik z tego okienka zmarł przy swoim biurku tydzień temu. To straszne, jaka jest dobra. Może pan stanąć w innej kolejce. Chyba pójdę do domu. Stałem to, aby dostać nagrodę za dostarczenie władzom zakazanych książek, ale wątpię, żeby pokryła moje wydatki. Może pan wziąć tę książkę. Nie zamierzam nieść jej z powrotem do domu. Będą mnie kontrolować na wyjściu. Chyba że se schowam w szafce z dokumentami. Zgódź się. Dobra. O czym tu gadacie? Nie wiem, czy chce mi się podsłuchiwać. Tak, na pewno będą mnie kontrolować. Nowa umiejętność, obniżenie opłaty za wodę. O wow, fajne. Tylko będą mnie kontrolować na wyjściu, bo przyuważyli mnie na kradzieży. Ergo powinienem wszystko zostawić chyba w schowku, nie? Żeby nie mieć problemów. Mam jeszcze 2 godziny 35 minut. Powinienem powłamywać się. Skoro i tak mnie już będą kontrolować, to powinienem powłamywać się na pozostałe stanowiska moich współpracowników. Żonaty. Szycha. Kartka żywnościowa to jest 8 godzin. W ogóle wow. Powiadam ochronę martwym pracowniku. To na wyjściu. Tajemniczy petent. Złóż sprawozdanie Fergusonowi. To sobie zrobimy. Informacje o Fergusonie jeszcze będę musiał zgarnąć. Uczucia Donga to jeszcze będziemy robić. Tych się będziemy pozbywać. Skrzynka biometryczna. Dobra, do wózka z dokumentami. Schowałbym śrubokręt i to. I tę książkę. Po co mam to przy sobie nosić? To niebezpieczne.
Dobra. Na nią 500 golda potrzebuję. Włammy się do Marco Legranda. Przeszukamy sobie jego biurko. Mam nadzieję, że mnie... O! Nie mogę się włamać? Przez brak śrubokręta, czy jak to? Otwieranie zamków dźwigniowych jest wymaganie. Ua, to ciekawe. Automaty sprzedażowe przyszłością handlu. Pieniądze. Starszy Legrand, @kasa.com. Jeśli chcesz, mogę powtórzyć, nie dostaniesz żadnych pieniędzy, póki nie zobaczysz, że zachowujesz się odpowiedzialnie. Mówię to o konkretach, a nie obiecankach. Moje warunki pozostają niezmienione. Żona i dzieci, albo awans. Ale swoim zapałem do pracy awans nie wchodzi w grę. Czekam na wnuczęta. Ja w wojsku. Wakacje. Dobrze. Dobrze wiedzieć. Kochany Marko. A idę sobie z tobą porozmawiać trochę. Ciekaw jestem, co mi tam powiesz. Dobra. No, nie mogę na razie tego wykorzystać jako informacji o nim. Spoko. Idziemy sobie do... Nie, nie będę stał w żadnej kolejce, nie żartujmy sobie w ogóle nawet. Zakończ akcję, aby poruszać się po ministerstwie. Mhm. Już? A, naprawdę muszę tam godzinę odstać? O, szlak by to. Dobrze, już. Muszę przejść do Fergusona. Trzeba mądrze planować wyprawy tutaj. Dobrze, no już pukam. Nie będę czekał godziny 30 pod gabinetem. O, dobra, wpuścił mnie po prostu. Jest git. Dzień dobry, panie Ferguson. Jest pan super, panie Ferguson. Wcale nie przyszedłem się podlizywać, panie Ferguson. Cyk, cyk, cyk. Kodek biurko na kodek podwyższeniu. I twoim małym ego. Co nie wyjdzie? Nie twoja sprawa. Czy mogę złożyć raport? Wypełniłem misję. Plus 250, teraz nie oddam wszystkiego, zatem to będzie po nim. Ta kobieta. Płeć nie ma znaczenia, gdy mowa o profesjonalnym wykonywaniu obowiązków wywania. Zabranie dostarczenie mi pieniędzy. Państwowych pieniędzy. Pieniędzy, które przygłupi petenci dają naszym skretyniałym pracownikom ku chwale naszej wspaniałej ojczyzny. Twoi koledzy wiedzą, ile są mi winni. Jeśli któremuś wyleciało to z głowy, Rakowicz mu przypomni. Dobrze.
<clears throat> Idziemy do Rakowicz podane. W takim razie kolejnego questa dla niego robimy. Spoczko, zawsze punkciki dla nas, nie? Musimy to robić, żeby sobie progresować. Totalnie będę chciał zagrać jeszcze raz i podejmować wszystkie decyzje zupełnie inaczej niż teraz. Datki, jakie datki? Dla kogo? Nie daję nikomu żadnych datków, to perfidne kłamstwo. <laughs> Chodzi o datki na państwo w imieniu szefa, a o to chodzi. Suma musi być taka, bo nie prezentowała się w sejfie, reszty nie trzeba. 1000 monet powinno wystarczyć. Dobra. Elo, frajerzy. Frajerzy, będę musiał znowu potem stać w tej kolejce pewnie, no ale trudno. Dobra, tu sobie zasejwujemy. Z bólem serca, bo pograłbym jeszcze, ale muszę uciekać. Więc dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemano!